E, witam na e, tej konferencji przed biurem e, Tomasza Rzymkowskiego, bo nie będę go nazywał posłem, bo to by go zbytnio, zbytnio nobilitowało. E, ten człowiek został ostatnio mianowany przez swojego kolesia Czarnka e, wiceministrem edukacji, będzie zajmował się nauczycielami i ogólną e, e, nauką w Polsce. No powiem po prostu, dla mnie był to szok, jak to zobaczyłem, że osoba o tak niskiej ilorazie inteligencji i małych zasługach została tak ważną osobą w Polsce. To jest wstyd dla Kutna, z którego ten człowiek pochodzi, że takie coś się stało. Przypomnijmy, ten człowiek całą polityczną karierę oparł na zdradzie. Na początku e, brał udział w tworzeniu ruchu narodowego w Polsce, który zdradził dla Kukiz piętnaście, który następnie próbował zdradzić e, dla e, innych partii, które sam próbował stworzyć, między innymi śmieszny twór typu Endecja, która oczywiście mu nie wyszła, bo to jest Tomasz Rzymkowski. E, wreszcie przyszedł do PiSu e, i w tym PiSie robi karierę po prostu szura, który próbuje zniszczyć wszystko. Przypomnijmy, został wiceministrem od edukacji, a jeszcze rok temu mówił, że nauczyciele zarabiają mało, bo mało pracują. Ten człowiek uważa, że praca nauczyciela jest tak lekka, że nie wymaga godziwej zapłaty za to. I tym, z tego właśnie powodu dzisiaj jest ta konferencja, miał być protest, który prawdopodobnie no, jest mniejszy niż miał być ze względu na pogodę. Jednak to nas nie tłumaczy. Jesteśmy tutaj, walczymy z tą nominacją. Uważamy, że jest to głupota. Zwłaszcza, że ten człowiek jest tak perfidny, że próbował sprowadzić do Polski Pols- białego terrorystę, Walusia, który chciał mordować czarnoskórych w Afryce. Zresztą dokonał jednego morderstwa i teraz tam siedzi w więzieniu. Dlatego też uważam, że tego typu nominacja jest po prostu mokrą szmatą w ryj każdego oso- każdej osoby, która jest związana z edukacją w Polsce, każdego ucznia, każdej uczennicy i każdej osoby, która pobiera jakąkolwiek naukę. Są tutaj ze mną osoby z lewicy i teraz chciałem poprosić tutaj Elę Żura, która opowie o swoim zdaniu na ten temat. Elu, zapraszam.
Dzień dobry. Szanowni Państwo, yy, takie będą Rzeczpospolite, jakie ich młodzieży chowanie. I zastanówmy się w obliczu tego, jakie będą Rzeczpospolite, jeżeli naszą młodzież będzie wychowywał pan Czarnek do spółki z panem Rzymkowskim. Jakie będą, jaka będzie młodzież wychowywana przez homofobów, przez ksenofobów, przez zwykłych hejterów? Ministerstwo Edukacji ma gigantyczny wpływ na naszą młodzież, układa programy nauczania, dopasowuje listy lektur obowiązkowych. W związku z tym to, co wyrośnie dzisiaj z młodzieży, jak oni będą kształceni, to będą przyszli obywatele naszego kraju.
I ja, prawdę mówiąc, nie wierzę, że oni będą w stanie zrealizować swój plan, swój pomysł na e, takie nowe pokolenie zupełnie nowych obywateli, taki obywatel dwa zero według PiSu. Oni tego nie zrealizują, to jest niewykonalne, bo musieliby wyprowadzić z Polski Netflixa, musieliby w jakiś sposób nadzorować cały internet, musieliby wyjść z programów Erasmus, musieliby zakazać wyjazdów zagranicznych. Dzisiaj młodzież ma również inne źródła nabywania wiedzy, nabywania kompetencji społecznych niż tylko szkoła, niż programy nauczania. Ale to, co oni mogą zrobić, to na pewno mogą pogłębić podziały w państwie, mogą opóźnić proces wyrównywania szans dla młodzieży, która nie może skorzystać ze wszystkich programów yy, wyrównujących szanse również z młodzieżą na Zachodzie. To może być spuścizna po panach Rzymkowskim i panu Czarnku. I ja bym tego bardzo nie chciała. Jestem mamą dwójki dzieci. Chciałabym, żeby moje dzieci były edukowane w sposób nowoczesny i w sposób włączający. Szkoła jest dla każdego. Szkoła jest dla dzieci z orientacją homoseksualną, szkoła jest dla dzieci z niepełnosprawnościami, szkoła jest również od tego, żeby godziwie płacić nauczycielom, którzy o te dzieci dbają. Dziękuję bardzo.
Ale to może Michała zapowiedz, nie? Michał sam się zapowie.
Dzień dobry Państwu. E, Nazywam się Michał Pietrzak, jestem koordynatorem wiosny Roberta Biedronia w okręgu sieradzkim, czyli w okręgu wyborczym, w którym znajduje się również Kutno. Jestem pedagogiem i chciałbym powiedzieć, że to jest niesamowite, że mijają dwa tygodnie i drugi raz jesteśmy w Kutnie w sprawie, w której musimy komentować po prostu genialne posunięcie e, ministra Czarnka. Przypominam, że dwa tygodnie temu pojawiliśmy się tutaj dlatego, że mówiliśmy o tym, że rzetelna edukacja może zapobiegać takim tragediom, jakie miało tutaj miejsce. I mówiliśmy o swoich obawach w związku z tym, że minister Czarnek próbuje wyposażyć najnowsze podręczniki do, do, dla młodzieży, aby edukowali się o życiu seksualnym człowieka na przykład z cytatów opartych na encyklikach papieskich. I my wtedy zastanawialiśmy się, czy minister Czarnek nie popłynął już za bardzo. I okazuje się, że nie, że można jeszcze bardziej i mamy dowód teraz. O, otóż ksenofobiczny, homofobiczny minister edukacji powołuje ksenofoba i homofoba na swojego wiceministra i mówimy tutaj o panu Rzymkowskim z Kutna, który zasłynął bardzo już znanymi memogennymi, memicznymi wypowiedziami w internecie, aczkolwiek tragicznymi. Przypominam tylko, że ten człowiek na swoim Facebooku opublikował ilustracje porównujące e, ślub pary homoseksualnej do ślubu z kozą. E, następnie e, próbował, manipulując faktami, próbował po, po, alarmować o odrodzeniu nacjonalizmu ukraińskiego w Polsce i ataku na Polaków, wykorzystując przy tym atak właśnie tych pseudopatriotycznych Polaków na, na procesję w Przemyślu. I taki oto człowiek teraz ma opiekować się edukacją ogólną, nadzorem pedagogicznym w naszym systemie edukacji.
Ja jestem pedagogiem i przypominam sobie z wykładów taki cytat bodajże z wybitnego polskiego pedagoga, pana bodajże Mysłakowskiego, e, który mówił, że jeżeli wchodzi do klasy dziecko, to razem z tym dzieckiem nie wchodzi tylko nauka, nie wchodzą tylko oceny, wchodzi z, z nim cała przeszłość, całe jego doświadczenie, wszystkie odczucia i to jest to, nad, nad czym się pracuje. Ale ten cytat nie dotyczy tylko dzieci, nie dotyczy tylko młodzieży. Również tak jest z pedagogami, tak jest również z ministrami. Nie możemy powiedzieć, że ktoś, kto przychodzi na stanowisko ministra eduka- wiceministra edukacji, on w tym momencie stanie się osobą, który, osobą, która promuje oświatę, oświeconą oświatę. Ten człowiek wchodzi z całym swoim doświadczeniem, z całą swoją retoryką poprzednią, z całą swoją mową nienawiści i taki to jest właśnie człowiek. To jest człowiek, który jest wręcz mistrzem w promowaniu mowy nienawiści. Proszę Państwa, PiS od jakiegoś czasu e, próbuje znowu antagonizować społeczeństwo. Raz to robili, a wmawiali społeczeństwu, że uchodźcy są źli i na tym wygrali wybory w dwa tysiące piętnastym roku. W tym roku znowu na Ukraińcach próbują, tak jak pan właśnie Rzymkowski, próbują wykreować wspólnego wroga. Zastanawiamy się teraz, co będzie dalej, kto będzie dalej powołany. Teraz pan Rzymkowski, a następny może będzie e, prezydent Tomaszowa, e, który ostatnio na Ukraińców próbował zgonić winę za podwyżkę cen śmieci, bo tak było w zeszłym tygodniu, tam również byliśmy z konferencją prasową. Proszę Państwa, my mamy obawy, że nadejdą czasy, że za takim człowiekiem jak Misiewicz jeszcze zatęsknimy. Dziękuję bardzo. Jest y, wiceminister jest po prostu osobą, która w jakiś sposób kreuje przecież edukację. Ona będzie odpowiedzialna za nadzór pedagogiczny. To po prostu w pedagogach takie coś już powoduje drżenie rąk. Pedagodzy będą bali się głosić, jak powiem ze swojego doświadczenia, ja skończyłem studia pedagogiczne około trzy cztery lata temu i wtedy już nastąpiła dobra zmiana. Nasi wykładowcy już nam mówili o tym, że są naciski na nich, na to, żeby pewnych treści nie przekazywali. Takich ludzi, takich otwartych homofobów jak pan Czarnek i pan Rzymkowski jeszcze wtedy nie było. Strach pomyśleć, co teraz. Moim, moim zdaniem e, może nie zmienia, ale po prostu umacnia, po prostu umacnia. Pan Czarnek nie może być wszędzie. Mi się wydaje, że wiceministrowie są po prostu takimi dalszymi, że tak powiem, mackami, które będą dalej sięgać w głąb, w głąb systemu. Dziękuję bardzo. Jeszcze głos zabierze jeszcze przedstawiciel e, Młodej Lewicy Mikołaj Obalski.
Dzień dobry Państwu. Polska edukacja nie ma szczęścia do Ministerstwa Edukacji. Od wielu lat obserwujemy, w jakich poczynaniach, złych oczywiście poczynaniach, jest kształtowana edukacja. Była zła reforma minister Zalewskiej. Za nami też rządzę pana Piontkowskiego, który, dla którego ważniejsze były mury niż ochrona osób o innej orientacji w szkolnictwie. Teraz jest minister Czarnek, który wprowadza różne, różne dyk-, dyktety religijne, które zagrażają polskiej wolnej edukacji. My jako młodzież nie zgadzamy się z obecną sytuacją i wyborem na wice, na wice ministra pana Rzymkowskiego. Dlatego pytam, jak długo będziecie psuć polską edukację? Jak długo będziecie deprawować?
Mogę jeszcze do pana pytania, mogę sekundkę jeszcze, bo zadał pan pytanie, co to zmienia, że wiceministrem zostaje pan Rzymkowski. Ja chciałabym zacząć od tego, żebyśmy sobie pomyśleli, co to znaczy w ogóle zostać wiceministrem. To jest ważna rola, to nie jest taki ktoś z ulicy, z łapanki, to jest ważna rola. Jeżeli, jeżeli powołujemy w ogóle wiceministra, to po to, żeby minister, ministerstwo w ogóle miało kilka nóg. Każdy wiceminister ma swoje kompetencje w jakimś, w jakimś kawałku, równoważą również swój światopogląd być może wielokrotnie, e, wspierają się w tych fragmentach, gdzie są mocni. Jeżeli to ta nominacja nic nie zmienia, ma pan rację, ona jakby w linii tej władzy i ministerstwa niewiele zmienia. Ale jeśli tak, to po co to stanowisko powoływać? Po co obsadzać takie stanowisko, płacić pieniądze obywateli na to, płacić wynagrodzenie? Nie ma sensu. Ono miałoby sens, to stanowisko miałoby sens, gdyby na nim obsadzono kogoś, kto jest równowagą dla pana Czarnka. A tutaj nie ma takiej sytuacji, to jest groźne.